Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, teraz jest na to czas. Kiedy kanał osiągnie tysiąc subskrybentów, podzielę się z wami niespodzianką, historią, którą przygotowałem specjalnie dla was. Słońce Wyoming nie miało tego dnia litości. Nie świeciło, ono paliło. Rodzaj upału, który sprawiał, że niebo brzęczało, a ziemia pękała jak stara kość. Tam, przez pustą przestrzeń lądu, szła kobieta, która wyglądała już na na wpół martwą. Jej sukienka wisiała w strzępach, jednego rękawa brakowało, a skórę pokrywał pył. Nazywała się Ellie Dawson, miała dwadzieścia sześć lat i od świtu uciekała, by ocalić życie. Za nią, gdzieś w tej migoczącej oddali, ucichł męski głos. Głos, który nazywał ją swoją własnością. Nie oglądała się za siebie. Pęcherze na jej stopach już pękły, a krew smugami spływała po kostkach. Ale szła dalej. Jeśli się zatrzyma, umrze. Kiedy wspięła się na grzbiet wzgórza, zobaczyła mały dom na rancho, zniszczony przez pogodę i cichy. Z komina unosiła się stróżka dymu. Znak życia. Gardło miała zdarte, usta popękane. Ale i tak zaczęła schodzić ze wzgórza, potykając się, na wpół upadając, na wpół czołgając się, aż dotarła do słupka ogrodzenia. Jej palce chwyciły drewno, kolana się pod nią ugięły, świat rozmył się w złoto i pył. Potem nadszedł dźwięk skrzypiących zawiasów. Na ganek wyszedł mężczyzna, szeroki w barach, w znoszonym kapeluszu, z głębokimi bruzdami na twarzy. Bo Callahan, czterdzieści osiem lat, farmer, który widział zbyt wiele lat. Stał nieruchomo, jedną rękę trzymając blisko framugi drzwi, gdzie oparty był karabin. Spojrzał na nieznajomą klęczącą w pyle, bosą, w podartej sukience, z oczami dzikimi z głodu i strachu. Przez długą sekundę żadne z nich się nie odezwało. Potem Ellie spróbowała. Proszę. Jej głos pękł jak suche drewno. Ja... ja tylko potrzebuję miejsca. Zachwiała się, ledwo trzymając się na nogach. Mogę pracować. Zapracuję na to. Potrafię gotować, sprzątać, naprawić wszystko. Szczęka Bo zacisnęła się. Kto cię ściga? Pokręciła słabo głową. Już nikt. Przeskanował wzrokiem grzbiet wzgórza. Nawyk człowieka, który grzebał przyjaciół, bo nie spojrzał dwa razy. Masz kogoś ze sobą? Szepnęła. Nikogo. Już nie.
Cisza się przeciągała, wiatr szeleścił suchą trawą. Wtedy palce Eli zadrżały. Sięgnęła po podarty rąbek sukienki, podniosła go na tyle, by pokazać ranę na udzie, głęboką, pokrytą brudem. Jej słowa wydobyły się z trudem. Zdejmę ją, proszę, tylko mnie opatrz i daj mi pracę. Jej kolana znów się ugięły i upadła ciężko na ganek. Pył wzbił się wokół niej jak dym. Przez chwilę Bo się nie ruszał. Każdy instynkt kazał mu zachować ostrożność, a kobiety na tej ziemi nie pojawiały się znikąd. Kłopoty zwykle jechały za nimi, ale wtedy zobaczył jej dłonie, drżące, krwawiące, zdarte od czołgania się. To nie było oszustwo. To była walka o przetrwanie. Pochylił się, wsunął ramię pod jej ramiona i podniósł ją, jakby nic nie ważyła. Spokojnie, powiedział cicho. Na razie jesteś bezpieczna. Wniósł ją do środka, stawiając ostrożnie każdy krok i posadził na drewnianym krześle przy ogniu. Chata pachniała drewnem, dymem i fusami z kawy. Prosta, ale czysta. Bo przyniósł miskę, nalał wody, oderwał pas materiału z worka na mąkę i ukląkł. Gdy zimna woda dotknęła jej skóry, Eli syknęła, przygryzając wargę. Mówił, nie podnosząc wzroku. Opowiesz mi, co się stało, kiedy złapiesz oddech. Do tego czasu nie krwaw mi na podłogę. Cień uśmiechu przemknął po jej spękanych ustach. Postaram się, kiwnął raz głową. Dobrze. Przyniosę ci jedzenie, jak będziesz w stanie prosto usiąść. Potem zobaczymy, do czego się nadajesz. Otworzyła usta, jakby chciała mu podziękować, ale nie wydobył się żaden dźwięk. Tylko łzy, ciche, gorące, nieproszone, spłynęły po jej pokrytych brudem policzkach. Po raz pierwszy od dni, może tygodni, nie uciekała. Na zewnątrz wiatr niósł dźwięk nicości. Żadnych kopyt, żadnych krzyków. Tylko szum ziemi, której nie obchodziło, czy żyjesz, czy umierasz. W tej małej chacie nieznajoma zapukała do drzwi śmierci, a kowboj zdecydował się je otworzyć. Bo nie mówił wiele, gdy straciła przytomność. Po prostu siedział przy stole, obserwując fale gorąca pełznące po podwórzu. Pustynia miała swoją własną ciszę, rodzaj ciszy, która zmusza człowieka do myślenia o rzeczach, o których wolałby zapomnieć. Kiedy Eli się obudziła, leżała na kanapie przy oknie. Jej noga była owinięta czystym materiałem, a w powietrzu unosił się zapach kawy. Zamrugała zdezorientowana. Potem zobaczyła mężczyznę siedzącego naprzeciwko niej, czyszczącego karabin powolnymi, pewnymi ruchami.
Obudziłaś się, powiedział. Kiwnęła głową, jej głos wciąż był szorstki. Dlaczego mi pomogłeś? Wzruszył ramionami. Chyba to wciąż moja ziemia. Nie lubię patrzeć, jak ludzie na niej umierają. Wstał, nalał wody do blaszanego kubka i postawił go na stole obok niej. Pij. Potem powiedz mi, czy ktoś za tobą jedzie. Ellie zawahała się. Wspomnienia wracały jak potłuczone szkło, zbyt ostre, by ich dotknąć. On nie wróci, szepnęła. Oczy Bo zwęziły się. Jesteś tego pewna? Podszedł na ganek, przeskanował wzrokiem grzbiet wzgórza. Stary nawyk. Nie żyje się tu długo, jeśli nie sprawdza się, kto cię obserwuje. Kiedy wrócił, wyraz jego twarzy nieco złagodniał. Możesz zostać, dopóki się nie wyleczysz. Potem zobaczymy. Ellie spojrzała na kubek w swojej dłoni. Mogę pracować. Mówię poważnie. Kiwnął raz głową. Będziesz musiała. To miejsce pożera leniwych żywcem. Z korytarza dobiegł cichy dźwięk. Chłopiec, może siedmioletni, zerknął zza rogu. Bosy, ciemne włosy, bystre oczy. Bo odwrócił się. Tommy, przywitaj się. Chłopiec tego nie zrobił. Po prostu wpatrywał się w Ellie, ściskając małego drewnianego konika. Wszystko w porządku, powiedziała cicho. Jesteś bezpieczny. Tommy nie ruszył się. Dzieci tutaj szybko uczą się nie ufać obcym, bo potarł kark. W końcu się przekona. Ellie uśmiechnęła się słabo. Ma twoje oczy. Tak mówiła jego matka, odpowiedział Bo cichym głosem. Potem znów podniósł karabin, kończąc rozmowę. Mijały godziny, niebo pociemniało, a zapach kolacji wypełnił mały dom. Ellie spróbowała wstać, sycząc z bólu, ale uparta. Mogę pomóc, powiedziała, Bo nie podniósł wzroku. Pomożesz, nie przewracając się. Było coś niemal życzliwego pod tym szorstkim tonem. Nie wiedziała, czy to litość, czy szacunek, ale to sprawiło, że chciała udowodnić, że jest czymś więcej niż kłopotem. Gdy dzień zmienił się w pomarańcz i pokazały się pierwsze gwiazdy, Bo znów wyszedł na zewnątrz, sprawdzając grzbiet wzgórza po raz ostatni. Nauczył się czegoś o kobiecie w środku. Była przestraszona, owszem, ale nie złamana. A na tej ziemi to się liczyło. Jeszcze tego nie wiedział, ale pozwalając jej zostać, zaprosił burzę do swojego spokojnego życia. A burze tutaj nigdy nie przechodzą bez walki.
Następny poranek zaczął się cicho. Rodzaj ciszy, który sprawia, że człowiek czuje niepokój. Bo był przy stodole, naprawiając luźny zawias, podczas gdy Eli karmiła kurczaki z Tomim u boku. Powietrze było ciężkie. Słońce już przygrzewało w kark. Nic nie wydawało się złe, ale coś było nie tak. Tommy pociągnął Eli za rękaw. Tam jest kurz, powiedział, wskazując na odległy grzbiet. Zmrużyła oczy. Pojedynczy jeździec poruszał się przez falujące gorąco, zbliżając się powoli, ale nieustannie. Jej serce zamarło. Znała tę sylwetkę, ten kapelusz, ten sposób siedzenia w siodle, jakby był właścicielem wszystkiego, na co patrzył. Bo też to zobaczył. Wyprostował się, wytarł ręce o dżinsy i kazał Tomiemu zabrać wiadro do środka. Chłopiec zawahał się, a potem pobiegł w stronę domu. Eli stała nieruchomo, zamrożona, całą sobą pragnąc zniknąć. Wejdź do środka, powiedział cicho Bo. Zamknij drzwi. Przełknęła ślinę. On cię zabije, jeśli staniesz mu na drodze. Bo uśmiechnął się lekko, sucho. W takim razie będę musiał stać bardzo twardo. Jeździec podjechał do ogrodzenia i zatrzymał się. Koń parsknął, kopyta wzbiły kurz. Wyglądał na zmęczonego i zaniedbanego. Człowieka, który zbyt długo żył resztkami i whisky. Jego oczy przeskakiwały między Bo a domem. To nie było zło zrodzone z władzy, ale takie, które rośnie w ludziach zbyt długo samotnych. Włóczęga bez niczego do stracenia i ze zbyt wielkim strachem, by go ukryć. No, no! Powiedział mężczyzna głosem szorstkim jak żwir. Zabrałeś to, co moje, farmerze. Ona nie jest twoja, odpowiedział Bo spokojnym głosem. I lepiej zacznij jechać w drugą stronę, zanim zrobi się nieprzyjemnie. Mężczyzna splunął w pył. Zamierzasz mnie zastrzelić? Bo spojrzał na dom. Mam w środku chłopca. Broń zostaje na miejscu. Podszedł bliżej, wzrok utkwiony w mężczyźnie. Ale mam dwie ręce, to wystarczy. Głos Eli przerwał upał z ganku. Powiem szeryfowi, co zrobił, powiedziała. Jej głos drżał, ale był wyraźny. Włóczęga wzdrygnął się. Jego brawura na chwilę pękła, gdy zdał sobie sprawę, że prawo może go ścigać dalej, niż myślał. Napięcie pękło jak grzmot. Mężczyzna uderzył pierwszy, Bo uchylił się, wbił pięść w jego brzuch, a dźwięk odbił się echem od ściany stodoły. Koń spłoszył się, kurz wzleciał. Eli krzyknęła z ganku, gdy Bo złapał mężczyznę za kołnierz i pchnął go mocno na ogrodzenie. Słuchaj dobrze, powiedział Bo głosem cichym, ale śmiertelnie poważnym.
Jeśli tu wrócisz, sam cię zawiozę do szeryfa. Tutaj wieszają ludzi za to, co zrobiłeś. Słyszysz mnie? Mężczyzna zakaszlał, wypluł krew na brodę i kiwnął głową. Będziesz tego żałował, Bo cofnął się, szczęka zaciśnięta. Może, ale nie dzisiaj. Jeździec wsiadł z powrotem na konia i odwrócił się bez słowa. Gdy odgłos kopyt w końcu ucichł, na rancho znów zapanowała cisza. Zbyt cicho. Ellie oparła się o poręcz ganku, drżąc, Bo otarł usta wierzchem dłoni, a potem spojrzał na nią. Wszystko w porządku? Zapytał. Kiwnęła głową, chociaż nie było. On nie wróci. Głos Bo złagodniał. Chyba że szuka śmierci. Tommy wyjrzał z okna, jego mała twarz blada, ale ciekawa. Po raz pierwszy spojrzał na Ellie nie ze strachem, ale z czymś w rodzaju szacunku. Gdy dzień dobiegał końca, Bo usiadł na schodach ganku, wpatrując się w ziemię. Jeszcze tego nie wiedział, ale ta walka zmieniła wszystko. Dom nie był już tylko miejscem do życia. Był linią wyrysowaną w pyle, obietnicą złożoną pod palącym słońcem. I ta historia, mój przyjacielu, dopiero się zaczyna. Więc zanim gdziekolwiek pójdziesz, weź łyk swojej kawy lub wieczornej herbaty. Usiądź wygodnie i powiedz mi, skąd teraz słuchasz? A jeśli chcesz wiedzieć, co wydarzy się dalej na tym samotnym rancho, upewnij się, że wciśniesz przycisk subskrypcji. Następna część może cię zaskoczyć. Rankiem po walce na rancho znów było cicho. Rodzaj ciszy, który daje człowiekowi nadzieję, że może na chwilę wszystko się uspokoi. Bo naprawiał poręcz przy stodole, podczas gdy Ellie wieszała pranie na słońcu. Tommy gonił kurczaka po podwórzu, śmiejąc się tak głośno, że potknął się o własne nogi. To był pierwszy raz, kiedy Ellie słyszała, jak się tak śmieje. To sprawiło, że uśmiechnęła się, nawet nie wiedząc dlaczego, Bo podniósł wzrok z nad pracy i powiedział: Trzymaj go z dala od stodoły. Ta klacz jest nerwowa od wczoraj. Ellie kiwnęła głową, ale chłopcy to chłopcy. Wystarczyło kilka minut, by ciekawość Tomiego zwyciężyła. Gdy Bo odwrócił się, by sięgnąć po młotek, chłopiec przemknął w stronę zagrody, z kijem w ręku, udając kowbojski bicz. Wspiął się na poręcz bramy i stuknął klacz w bok, szepcząc: Wio! Klacz nie przyjęła tego dobrze. Gwałtownie podniosła głowę, szarpiąc mocno linę, oczy szeroko otwarte. Jednym nagłym ruchem zerwała uwiąz i kopnięciem otworzyła drzwi boksu. Huk odbił się echem jak strzał, Bo odwrócił się krzycząc: Tommy!
Ale koń już pędził przez otwarte podwórze. Chłopiec zamarł, zbyt przerażony, by się ruszyć. Ellie to zobaczyła. Nie myślała. Nawet nie oddychała. Rzuciła kosz z praniem i pobiegła szybciej niż kiedykolwiek. Tuż przed tym, jak koń do niego dotarł, rzuciła się do przodu, powalając Tomiego na ziemię. Klacz przetoczyła się obok tak blisko, że Ellie poczuła na twarzy powiew wiatru od jej kopyt. Bo chwycił linę i pobiegł za zwierzęciem, łapiąc wodze tuż przed tym, jak uderzyło w ogrodzenie. Uspokajał je, mówiąc cicho i spokojnie, aż bestia w końcu przestała drżeć. Kiedy się odwrócił, Ellie siedziała w pyle, trzymając Tomiego w ramionach. Bo podszedł, wciąż ciężko oddychając. Wszystko w porządku? Ellie kiwnęła głową, strzepując kurz z włosów Tomiego. Nic nam nie jest. Bo przykucnął obok nich, patrząc na nią z czymś nowym w oczach. Ten koń mógł was oboje zabić. Ellie uśmiechnęła się lekko, ale ze zmęczeniem. Ale tego nie zrobił. Tommy przytulił się do niej, łzy smugami spływały po jego brudnych policzkach. Przepraszam, szepnął. Objęła go mocniej. Nic się nie stało, mały. Tylko pamiętaj, że nawet kowboje muszą czasem słuchać. Tej nocy Bo zostawił złożony koc przy jej drzwiach. Nie wspomniał o tym, a ona nie pytała. Niektóre rzeczy lepiej wyrażać w ten sposób. Następnego ranka Tommy położył swojego małego drewnianego konika na stole obok jej talerza. Dla ciebie, powiedział cicho. Ellie uśmiechnęła się, jej oczy lśniły w porannym świetle. Może, tylko może, nie była już obca. Ale pokój nigdy nie trwa długo na pograniczu, a to, co wydarzyło się w następnym tygodniu, miało to udowodnić. Niektóre burze nie dają ostrzeżeń. Dni mijały spokojnie po strachu z koniem. Ellie odnalazła swój rytm na rancho. Wstawała przed wschodem słońca, utrzymywała ogień w piecu, pakowała drugie śniadania i co wieczór pomagała Tomiemu w czytaniu. Dźwięk jej głosu wypełniał mały dom w sposób, którego Bo nie słyszał od czasu, gdy gorączka zabrała jego żonę. To nie była miłość, jeszcze nie. To było coś bardziej stałego. Szacunek. Zaufanie. Poczucie, że może było im pisane iść przez chwilę tą samą, trudną drogą. Bo zaczął zostawiać swój kubek z kawą obok jej kubka o porankach. Tommy przestał chować się za krzesłami i zaczął zadawać jej pytania o świat poza wzgórzami. Ellie odpowiadała, na ile potrafiła, chociaż jej własna historia wciąż była w połowie cieniem. Dni wydawały się teraz lżejsze, a nawet długi letni upał zdawał się łagodniejszy.
Pewnego wieczoru Bo Bo naprawiał złamany słupek ogrodzenia przy ogrodzie. Ellie dołączyła do niego, podając gwoździe i przytrzymując deski. Kiedy skończyli, niebo było łagodne i złote. Spojrzała na ziemię i powiedziała cicho: Myślałeś kiedyś o opuszczeniu tego miejsca? Bo uśmiechnął się lekko. Kiedyś tak. Teraz myślę o tym, kim bym był, gdybym to zrobił. Kiwnęła głową, myśląc o wszystkich milach, które przeszła i wszystkich drzwiach, do których pukała. Zabawne, powiedziała. Tak długo uciekałam, że zapomniałam, jak to jest stać w miejscu. Spojrzał na nią, jego oczy po raz pierwszy były łagodne. Może ucieczka sprowadziła cię tutaj. Tej nocy, gdy Tommy spał, Bo siedział na ganku z filiżanką kawy. Ellie dołączyła do niego przez chwilę w milczeniu. Świerszcze śpiewały, a powietrze pachniało suchą trawą i nadzieją. Czasami dom to nie miejsce, które znajdujesz. To miejsce, które pozwala ci zostać, kiedy nie masz już dokąd pójść. Może o tym właśnie jest ta historia. Nie o bohaterach czy złoczyńcach, ale o ludziach, którzy wybierają, by zostać, gdy odejście mogłoby być łatwiejsze. A co z tobą, mój przyjacielu? Czy kiedykolwiek znalazłeś miejsce lub osobę, która sprawiła, że przestałeś uciekać? Czy wciąż szukasz? Jeśli ta historia wywołała w tobie jakieś uczucia, poświęć sekundę, by polubić ten film i wcisnąć przycisk subskrypcji. To pomaga utrzymać tę historię przy życiu tutaj, w pyle. Bo na pograniczu nawet prosta historia może sprawić, że świat wyda się trochę mniej samotny.